To nam pozwoli zaoszczędzić dużo pieniędzy w momencie, gdy będziemy musieli oddać w ręce fachowców świeżo wyremontowaną łazienkę. Cześć, tu Iza. Witam na kanale Dekonstrukcje. Zapraszam do obejrzenia odcinka o tym, co warto wiedzieć przed remontem. Po pierwsze, planowanie z wyprzedzeniem. Wiele osób zaczynając remont myśli, że wystarczy okazjonalnie wybrać się do sklepu budowlanego, żeby kupić albo dokupić ładne płytki, tapety lub inne materiały. Niestety, najczęściej okazuje się, że dany model lub kolor jest wyprzedany i trzeba czekać kilka dni czy tygodni na dostawę. Dobrym pomysłem jest więc wizyta w sklepie. Znalezienie płytek czy tapet, które się nam podobają i zamówienie ich z wyprzedzeniem. Warto kupić drobny zapas materiałów w razie gdyby uległy uszkodzeniu lub gdyby się okazało, że potrzebujemy ich po prostu więcej niż zakładaliśmy. Po drugie, kolejność prac remontowych. Generalny remont mieszkania zaczynamy od pomieszczeń najtrudniejszych i takich, które wymagają największego wysiłku i pracy, a więc łazienki i kuchni. Oczywiście nie remontujemy ich jednocześnie, ale jedno po drugim. W ten sposób będziemy mieć stały dostęp do wody. Na końcu remontujemy przedpokój, który jest ważnym i intensywnie eksploatowanym ciągiem komunikacyjnym podczas remontu mieszkania. Po trzecie, wypożyczenie zamiast kupowania sprzętu. Zamiast kupować sprzęt do remontu, lepiej go wypożyczyć. Sprzęt jak wiertarka czy szlifierka to koszt kilkuset złotych, a nawet więcej w niektórych przypadkach. Z reguły takich urządzeń używamy raz podczas remontu. By oszczędzić pieniądze i miejsce w szafie, lepiej na czas remontu wypożyczyć sprzęt. Na przykład z lokalnej wypożyczalni sprzętu lub od rodziny czy przyjaciół. Warto też sprawdzić w internecie. Często osoby prywatne oferują wynajem sprzętu. Po czwarte, profesjonalny pomiar. Samodzielne mierzenie może być niedokładne, dlatego by uniknąć błędów i późniejszych niemiłych niespodzianek, lepiej zlecić tę czynność fachowcom. Po piąte, bycie dobrym sąsiadem. Remont w bloku jest uciążliwy nie tylko dla nas, ale przede wszystkim dla naszych sąsiadów. Warto więc poinformować najbliższe otoczenie o planowanym remoncie. Można to zrobić osobiście, szczególnie sąsiadów z góry i z dołu, albo przez krótki liścik przypięty do tablicy na klatce schodowej. Najgłośniejsze prace dla komfortu mieszkańców bloku najlepiej wykonywać nie wcześniej niż o 7 i nie później niż o 22. Najlepiej w środku dnia, gdy większość osób jest w pracy. Po szóste, piony w starym budownictwie. Dziury w ścianach, popękane kafle, skuta glazura. Z tego rodzaju szkodami wiąże się zwykle wymiana pionów wodno-kanalizacyjnych. Właściciele liczą straty w tysiącach złotych, mimo że za uszkodzenia lokalu powstałe podczas remontów części wspólnych odpowiadają wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe. Tak właśnie mamy u nas w Polsce. Dlatego w momencie, gdy kupujemy mieszkanie z rynku wtórnego, upewnijmy się, że piony były wymieniane lub dowiedzmy się, kiedy będą.
To nam pozwoli zaoszczędzić dużo pieniędzy w momencie, gdy będziemy musieli oddać w ręce fachowców świeżo wyremontowaną łazienkę. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, kliknijcie łapkę w górę. Zachęcam do zadawania pytań w komentarzach i zapraszam do kontaktu na www.mykkonstrukcje.pl.